Zakładanie tylnej osi. Wiadomo, trzeba mieć zamontowany wahacz. Wahacz zamontowany. Mamy dyfer. Na dyfer idzie tutaj taka uszczelka. Uszczeleczka. Do tego musimy mieć 4 śruby. I ten oto środkowy element. Pokazuję i objaśniam. To warto też jakimś smarkiem przesmarować. Ten element idzie tak. I przykręcamy to na te oto 4 śruby. I kręcimy. No i dobra. Dociągnięte. Klucz 14. Nie widać oczywiście. Słabo zoomuje kamera. Dobra, jak macie to skręcone, trzeba pamiętać, że tu idzie teraz tak. Taka przejściówka. A na tą przejściówkę idzie ta nakrętka. Bez podkładki, bez niczego, od razu nakrętka. Teraz jak widzicie, to się kręci, trzeba będzie to dokręcić pneumatem lub po prostu wsadzić ośkę i trzymać za ośkę i to dokręcać ręcznie. Widzicie? Złapać za ośkę, dokręcić. Nasadka 22. Dobra, wyciągamy oś. Wyciągamy oś. Kolejnie dajemy tutaj o-ring. Trzeba sobie z zestawu nowego dopasować. Jak damy o-ring, to już wtedy przechodzimy tutaj do tego i tu będziemy przykręcać. Tu na razie zostawiamy wszystko na pusto. Troszkę przesmarować i zakładamy sobie o-ring. O-ring założony. To wjeżdżamy z dyfrem.
Zorganizowałem sobie jakiś klęcznik. I teraz proszę bardzo, wjeżdżamy. O! Tylko zaraz. Czy to będzie tak szło? No to idzie. Tak nie może iść. Czy tak może iść? O! Widzicie? To ma być za tamtym czymś. Wtedy idealnie pasuje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze zaraz sobie sprawdzę. Także tak. To ten element za tym. O tak ma być, o. O tak ma być. No i dobra. 4 śrubki łapiecie, dokręcacie. Na razie nie mocno nie dokręcajcie, bo jak ktoś zauważył, nie ma amortyzatora. Będzie amortyzator, to mi się zaraz zerwie. Wtedy mocno dokręcę, jak już będzie ośka i tak dalej. Kolejną rzeczą tylny hamulec, bębnówka. Znowu dajemy o-ring trochę przesmarować. Tu jest korek spustowy wody. Też trochę smaru na niego. I pamiętać go tu wkręcić. Klucz 17. Ale zanim to pierwsza musi wjechać ośka. Jeśli chodzi o ośkę, to ja nie zauważyłem różnicy prawa, lewa strona. Ale po prostu jak ją kiedyś wyjmowałem, to sobie zaznaczyłem. Więc jak będziecie ją wyciągać, to też sobie zaznaczcie prawą, lewą stronę. Niech będzie tak, jak była. A jeśli chodzi o ośkę, to zostało mi z przednich przegubów smar. Mam zamiar go otworzyć i tu delikatnie te wielokliny sobie przesmarować. Dobra, ośka przesmarowana. To już jest czas, żeby ośkę wsadzić. Później jej nie wsadzicie. Ośka musi teraz zagościć w tamtym całym elemencie. Widzicie? Siedzi. Siedzi, siedzi sobie ośka, pięknie sobie siedzi. I teraz zakładamy tylny bęben hamulcowy. No i dobra, ośka siedzi. Próbujemy teraz wsadzić to. Dobra, ja będę musiał użyć dwóch rąk, jedną nagrywam, także zaraz sobie to obsadzę i wam pokażę. Dobra, obsadziłem sobie 4 nakrętki. Wszystko ładnie wchodzi. To z tym wam się tutaj mija bez problemu. I normalnie małą grzechotką sobie śrubki dociągacie. Ale to wygląda bosko, prawda?
No i dobra, śruby mam dokręcone i teraz zrobię taki ciekawy pomiar. Zobaczymy, bez żadnych nakrętek, podkładek i innych takich dziwnych rzeczy. Tu od tego mamy no, 23 z kawałkiem od napędu. A tu od hamulca mamy też jakieś 23 z kawałeczkiem, idealnie. Idealnie. Jest wszystko idealnie. Teraz już na tym etapie, jak macie wszystko też podciągane, oczywiście z wyczuciem, można montować amortyzator. Dobra, przy montażu amortyzatora to żadnej filozofii nie ma. Jedna śruba od góry, druga od dołu. I już nam ładnie to, prawda, wisi. Kolejnie jest taki element, taka osłona tylnego bębna hamulcowego. Też takie coś jest dla dyferencjału, niestety przy tym modelu akurat nie ma. Gdzieś ktoś pewnie odkręcił albo odpadło, nie wiem. I tutaj w to idą takie gumeczki, że jak to jest tak, gumeczka jest tak, to jak to powiedzmy nie obija po prostu metal o metal. O. I montujemy to. I tu taką nam tworzy to barierę osłonną. No fajnie jakby coś było też i takiego na dyferencjał. Na pewno jest. Niestety to nie pasuje, bo chyba raczej bym wolał chronić dyferencjał niż chronić bęben. Ale może coś kiedyś z jakiegoś kawałka metalu się wytworzy. Na razie zamontuję osłonę hamulca. Oko, proszę bardzo. Osłona przykręcona na dwie śrubki. Ładnie będzie tutaj, prawda, osłaniać. No mówię, szkoda, że nie ma na dyfer, bo dyfer teraz jest naprawdę ładny i gdyby była osłonka, to 100 lat życia. Dobra, co kolejnie? Kolejnie tutaj dajemy o-ring, taki mały. Tutaj też sobie dam, tak żeby mi tam wszedł. Jest to tak, taki o-ring był. Mam zestaw o-ringów, to sobie dam, bo akurat nie było w żadnym zestawie naprawczym nowych. I to mi wygląda na R22. Także Dwa takie nowe o-ringi polecą na ośkę. I tak od strony dyfra właśnie leci o-ring R22. Siedzi sobie. Kolejnie będzie za chwilę szła. Kolejnie za chwilę będzie szła taka oto podkładka. O, tutaj. Ja mam wrażenie, że coś tu jest nie tak z tym o-ringiem. Zaraz sobie zobaczę. Nie, o-ring właśnie tam ma wejść w taką szczelinkę. A go nie będę na razie tam. Myślę, że to go dociśnie. Dobra. Kolejnie podkładka. Podkładeczka. Nakrętki. Nakrętki dajecie w ten sposób. Zresztą nakrętka jest jedna z takim czymś, taką jakby podkładką już dużą, wbudowaną, a druga jest zwykła. I ta tutaj ma gwintu ma tyle, a tyle nie ma. I dajecie pierwszą tą, drugą tą. Tą już tam obojętnie. Obojętnie jak tutaj sobie jakąś olejem czy czymś przesmarować. Ja na razie tylko będę to lekko dokręcał. Skręcę z drugiej strony. Założę koła i dopiero później podociskam, jak już kład stanie na kołach. I tu tak samo, tam na razie, tak jak mówiłem, nie będę skręcał. Tu znowu o-ring. O, tam widzicie? On tam będzie chciał sobie wejść. Sobie wejdzie, to fajnie. Kolejnie taka duża podkładka. Tu się odznaczył właśnie o-ring i uszczelniacz. Warto ją przesmarować. Warto ją przesmarować. Dobra, byłem, przesmarowałem. Zakładamy. Znowu podkładka. Nakrętka z tą właśnie taką jakby podkładką. I nakrętka zwykła. Gwint przesmarować, lekko pozakręcać. Ręką. To jeśli chodzi tutaj o gwinty, to musi to wszystko iść ładnie, elegancko, lekko ręką.
Nie może być żadnego, że coś idzie na chama, to jest klucz 41. Jeśli chodzi o klucz 41, to raczej nikt nie będzie miał. Też nie mam. Może ktoś będzie miał. To po prostu najlepiej to przykręcić żabką. Żabkę sobie ustawić, przykręcić żabką. Tak jak mówię, nakręteczki mają iść ręką. Ręką połapane, tak jak mówię, klucz 41. Drugie też ręką tam trochę złapane, żeby tutaj można było coś wsadzić, podokręcać. Kolejnie pora na piasty. Nie ma lipy, same brzuski. Piasta prawa czy lewa to raczej chyba różnicy nie ma. Po prostu zakładamy. Delikatny luz musi być. No i dobra. Jak piasty obsadzone, zakładamy podkładkę i zakładamy nakręteczki. Nakrętek nie dokręcamy pneumatem. Dokręcamy je tylko i wyłącznie ręcznie grzechotką. Klucz 27 i dokręcamy. Trzeba sobie czymś to, prawda, przytrzymać i dokręcić kolejnie. Jak macie tutaj taką dziurę, jak już będzie dokręcone, to dajecie zawleczkę. Ja sobie to podokręcam, pozakładam zawleczki i zaraz wam pokazuję końcowy efekt. A jak najprościej dokręcić? Ano hamulec. Hamulec sobie zacisnąć. Wtedy ośka się nie kręci, można dokręcać ręką. Lub założyć sobie koła, wziąć go na dół, tak samo hamulec, koła i podokręcać ręcznie z wyczuciem. O, na pospolitą trytkę. Hamulec zaciągnięty na trytkę, można dokręcać. No i dobra. Piasta, podkładka, nakrętka. Ręką dokręcone. Nowe zabezpieczenie. Taka w sumie kotwica wyszła. Tu tak samo. Nówka sztunka. Pora zakładać koła. Pora na koła od ciągnika.
Zaraz zakładam koła, pokażę efekt końcowy. Nakrętki na nasadkę 17. Jedno mamy. Za chwilę koła założę, wyprowadzę go na dwór, pokażę wam przy świetle dziennym, jak to teraz wygląda. Dobra, tak na oko. Tak jak mówię, teraz na przykład jak są koła założone, mogliście go opuścić na koła, zaciągnąć tylny hamulec, złapać też za koło, przytrzymać i to sobie nakrętkę tą dokręcić. Ja akurat używam innego sposobu, użyłem innego sposobu. Choć i tak po paru kilometrach użytkowania, jak już będzie poskładany, trzeba zweryfikować i dokręcić te nakrętki. Zaraz na dwór wyprowadzę, pokażę co i jak wygląda. Już czeka. Już czeka, czeka, czeka. Pdam. Prawda, że to wygląda obłędnie? Jest koło, jest dysk. I tak właśnie tym sposobem została poskładana tylna oś. Teraz pewnie niektórzy zapytają, dlaczego tylny dyfer jest srebrny, a przedni jest czerwony. Po prostu przód ma pasować do czego innego, tył do czego innego. Kolejnie wląduje tutaj elektryka i wjeżdża silnik. Wtedy trzeba będzie pospinać napędy. I może jakaś krótka jazda bez plastików. Choć jeszcze do silnika tam muszę zajrzeć, jakieś tam regulacja zaworów. Nowa świeca, nowy olej, nowy filtr. Podstawowe takie, prawda, sprawy. I tak jak mówię, teraz stoi już na kołach, to teraz możecie sobie podociągać te właśnie nakrętki. Poprzez na przykład, o widzicie, zaciągnąć hamulec i on nigdzie nie pojedzie.